Pobieranie i przeglądanie e-faktur w Rachmistrzu i Rewizorze GT. Uruchomienie KSeF w programie księgowym powoduje możliwość odbierania e-faktur w module Dokumenty Firmy lub Portal Biura. Są to moduły, które dotąd przeznaczone były tylko do obsługi dokumentów przekazywanych w ramach dodatkowo płatnych usług dostępnych dla zwykłych podmiotów księgowych oraz klientów biur rachunkowych. Od wersji 1.77 moduł Dokumenty Firmy dla zwykłych podmiotów oraz Portal Biura Dokumenty dla biur rachunkowych jest dostępny dla wszystkich użytkowników, którzy aktywowali KSeF w laboratorium, ponieważ to w tych modułach odbywa się praca z e-fakturami. Obecnie obsługa e-faktur nie wiąże się z żadnymi dodatkowymi opłatami. Pracę należy rozpocząć od pobrania e-faktur z KSeF. Można tego dokonać na trzy sposoby. Pobierając wszystkie e-faktury, jakie pojawiły się w systemie od ostatniego pobrania. Pobierając e-faktury z wyznaczonego okresu, należy wówczas podać daty graniczne od i do. Można też pobrać konkretną e-fakturę, podając uprzednio jej numer KSeF. Wszystkie nowe e-faktury pojawiają się na liście z odpowiednim statusem. Domyślnie jest to status nowy dla dokumentu zakupu oraz przetwarzana w księgowości dla faktur sprzedaży. Każdą fakturę należy odpowiednio przygotować do zaksięgowania. Panel środkowy pozwala zweryfikować lub ewentualnie zmienić sposób wprowadzania e-faktury do ewidencji księgowych. Po prawej stronie ekranu znajduje się wygenerowany przez program podgląd e-faktury, który można uruchomić w osobnym oknie. Jest to szczególnie wygodne w przypadku pracy na dwóch monitorach, gdyż okno z podglądem kolejno zaznaczonych faktur można przenieść na drugi ekran. Dwukrotne kliknięcie na e-fakturę powoduje otwarcie okna z danymi dokumentu. Dane pobrane bezpośrednio z e-faktury nie podlegają zmianie.
Kontrahent jest uzupełniany na podstawie NIP-u z e-faktury. Jeśli jednak nie zostanie odnaleziona jego kartoteka, program zaproponuje utworzenie nowej. Okno pozwala przypisać kategorię do e-faktury, co może okazać się przydatne w przypadku automatycznej dekretacji faktury. Notatka księgowa jest miejscem pozwalającym na wprowadzenie dodatkowych uwag do e-faktury. Sekcja Wprowadzanie pozwala ustalić sposób, w jaki e-faktura zostanie ujęta w ewidencjach księgowych. Możliwości w tym zakresie zostały omówione w innym filmie. Przyciski Poprzedni i Następny pozwalają przechodzić do kolejnych e-faktur z listy przy jednoczesnym zapisaniu zmian wykonanych w bieżącym oknie. Warto wspomnieć, że przy większości pól w danych e-faktury znajduje się ikona kopiowania danych do schowka systemu Windows. Klikając Wprowadź można od razu zastosować wprowadzone ustawienia i zaksięgować e-fakturę.